Dzień dobry Państwu, Łukasz Molenda, witam Państwa bardzo serdecznie, a moim Państwa gościem jest dzisiaj Artur Standowicz, wicewojewoda mazowiecki, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Panie wojewodo, od czego by tu zacząć? Może od wczorajszej sesji, bo ona jest dosyć elektryzująca. Sesja nadzwyczajna dotyczyła Radomskiego Centrum Sportu i Kamienicy Deskurów, tych ważnych z perspektywy miasta inwestycji. No i tak jak się spodziewałem, było kilka pytań merytorycznych, było kilka odpowiedzi merytorycznych, ale generalnie odbywała się ona w atmosferze wzajemnego okładania się złośliwości i docinków i tak naprawdę dalej nie wiemy na poważnie, jakie będą dalsze losy jednej i drugiej inwestycji.
Panie redaktorze, no nie miałem przyjemności lub też nieprzyjemności oglądać sesji, nie miałem po prostu na to czasu. No, chętnie się przyjrzę, jak ona wyglądała. No, jeżeli tam doszło do jakichś pozamerytorycznych historii, to oczywiście no, warto się tego wystrzegać. Więc trudno mi komentować, nie widziałem, natomiast sesja na pewno ważna, bo dotyczy tych rozgrzebanych, niedokończonych inwestycji miejskich na grubo ponad 100 milionów złotych, więc mówimy o poważnych inwestycjach. I tak jak pan mówi, chyba cały czas nie wiemy kiedy, za ile zostaną te inwestycje dokończone. Myślę, że to ważna wiedza dla mieszkańców. Prezydent powinien umieć się tą wiedzą z mieszkańcami podzielić.
Nowy przetarg w maju podobno ma być ogłoszony.
Nie wierzę w to, panie redaktorze, że w maju zostanie ogłoszony nowy przetarg. Myślę, że czasu jest zbyt mało, żeby dokonać takiej <clears throat> rzetelnej i faktycznej inwentaryzacji. To jest potężna budowa, zarówno hala, jak i stadion, więc na to potrzeba czasu. Nie wydaje mi się, żeby była taka możliwość, żeby do maja przygotować już nową dokumentację przetargową, ale okej, no jeżeli jest taka deklaracja, trzymamy za słowo, będziemy to obserwować. Na pewno nie będzie łatwo znaleźć wykonawcę, to jest oczywista rzecz. Dokończenie po kimś zawsze budowy no, nastręcza wielu, wielu problemów, jest wiele niewiadomych, wiele, wiele wątpliwości, więc trzeba mieć nadzieję, że uda się znaleźć solidnego wykonawcę, który szybko zakończy zarówno halę, jak i stadion, tak żeby to nie stało i nie straszyło. No i mam nadzieję, że tym razem już ten nadzór ze strony miasta, ze strony spółki będzie na tyle skuteczny, że nie dojdzie do takich przesunięć czasowych i tego całego bałaganu.
Mhm. Rozmowa na sesji dotyczyła również tego, ile kosztował dotychczasowo nadzór sprawowany przez firmę Suez akurat, to jest 20 kilka tysięcy miesięcznie.
Mhm.
I takie pytanie, które mi się nasunęło, a nikt z radnych zdaje się, nie zapytał, bo śledziłem tę transmisję z łóżka, można wręcz <laughs> powiedzieć. Jak to się dzieje i że kiedy będziemy mieli ten nowy przetarg, będziemy musieli mieć, ten nowy wykonawca będzie musiał dać gwarancję za to, co wcześniej wybudował poprzednia firma, która wygrała poprzedni przetarg. Jak to będzie wyglądało finansowo? Skąd my weźmiemy pieniądze w budżecie?
Prawda.
Bo tego typu ryzyko, które będzie na siebie brał nowy wykonawca, jest olbrzymie, bo to nigdy nie wiadomo, co tam wyjdzie.
No dlatego nie podzielam tego optymizmu władz miasta, że w maju uda się, nie wiem, ogłosić przetarg czy przygotować dokumentację. No, trzeba to będzie zrobić w sposób bardzo dokładny, a poza tym firma, która przyjdzie, no będzie przecież odnosiła się do czegoś, co przygotowało miasto. Myślę, że będzie musiała także przeprowadzić pewnie jakąś swoją kontrolę tej inwestycji, prawda?
Mhm.
Czy faktycznie to, co jest w dokumentach przetargowych, odpowiada rzeczywistości na placu budowy. Te gwarancje, o których pan mówi, oczywiście, że tak. To powoduje, że no można śmiało powiedzieć, że dołożymy do tego jako radomianie. I myślę, że bardzo potężne pieniądze, nie wiem, czy to będzie kilkanaście czy kilkadziesiąt milionów więcej na tę inwestycję. Skąd wziąć pieniądze? No pewnie z kredytu. No skąd prezydent weźmie pieniądze? Sytuacja finansowa miasta jest jaka jest, dlatego dziwi rozpoczęcie kolejnej inwestycji przez MOSiR, czyli kortów na Borkach.
Wczoraj prezydent ogłosił.
Mamy, panie redaktorze, niepokończone inwestycje, które nie wiadomo ile będą kosztować nas jeszcze wszystkich podatników. Trzeba będzie pewnie w jakiś sposób dokapitalizować MOSiR, a tu proszę bardzo, spółka ma pieniądze, żeby wchodzić w kolejne inwestycje, budować korty kryte. Widziałem kawałek materiału z tej konferencji pana prezydenta, wiceprezydenta, pana prezesa. Humory dopisywały, nie wiem, z czego tu się cieszyć. Myślę, że całość uwagi miasta, pana prezydenta, prezesa MOSiR-u powinna się skupić na ulicy Struga i dokończenie budowy hali i stadionu, a nie wchodzenie w nowe inwestycje za miliony złotych, kiedy nie wiadomo, ile będziemy musieli dołożyć przecież za chwilę do stadionu i hali. Jest to dla mnie irracjonalne. Myślę, że pan prezydent, nie wiem, działa bardzo chaotycznie, niespójnie i niemerytorycznie. To jest moja ocena.
A jak będzie wyglądała kwestia z pańskiego doświadczenia dotacji z Ministerstwa Sportu? Bo już raz przekładamy tę sprawę.
No panie redaktorze, jest ona przesunięta, nie pamiętam dokładnie na kiedy, chyba na jesień tego roku.
Tak, dokładnie tak.
No jest oczywistą sprawą, że w tym roku ani hala, ani stadion nie zostanie dokończone, więc zakładam, że na jesieni tego roku po raz kolejny miasto będzie wnioskowało o przesunięcie tej dotacji w Ministerstwie Sportu. Zapewne będzie zgoda, no bo tę inwestycję trzeba dokończyć, ale to no, stawia też miasto całe nasze w takim oto świetle też wobec ministra sportu, wobec administracji rządowej, że Miasto sobie nie radzi z tą inwestycją, przesuwa te terminy, no też w nieskończoność tego przesuwać nie można. No. Dlatego apeluję do pana prezydenta, niech pilnuje tej inwestycji, którą już rozgrzebał, a nie myśli o kolejnych.
Mhm. Dosyć ciekawa informacja pojawiła się w kontekście kamienicy Deskurów. Okazuje się bowiem, że tam nie schodzi się dach z jedną ze ścian.
Sam się pan uśmiecha też, myślę, że nasi słuchacze mogą się uśmiechać.
<laughs> No tak, bo mamy wbudowany, proszę Państwa, dach, który nie kończy się na jednej ze ścian, tak jak być powinno, tylko wcześniej.
No panie redaktorze, no to jest kolejny element tego, o czym mówimy, ja mówię dawno, brak nadzoru, brak jakiejś wizji. No ja nie wierzę, że na etapie nadzoru i budowy ktoś nie zauważył, że ściana dachu, róg dachu nie zbiega się z rogiem ścian. No, każdy...
Prezydent Frysztak tłumaczył, że na sesji, że to jest problem z technologią i dokładnością budowniczych, pierwotnych budowniczych kamienicy Deskurów i
Błagam, panie redaktorze. Panie redaktorze, to, co się z czym schodzi, jest na projekcie, który jest wykonany, chyba że projekt został zepsuty. No, pan wiceprezydent Frysztak ma taką manierę szukania winy wszędzie, tylko nie u siebie, i nie w magistracie, nie w miejskich spółkach. No panie redaktorze, no jak się może poważnej firmie, poważnemu projektantowi, poważnemu nadzorowi nad inwestycją nie zejść róg ściany z rogiem dachu? No każdy, i to jest taki potężny, bo ja to widziałem, każdy może ze słuchaczy, z telewizów wybrać się na ulicę Grodzką tutaj od strony kościoła, chodzi o ten róg, no tam jest w mojej ocenie kilkadziesiąt centymetrów różnicy, więc wygląda to co najmniej kuriozalnie. No i teraz cóż, no trzeba będzie znowu rozbierać ścianę, to wydłuży inwestycje. Gdzie był nadzór, panie redaktorze? Można tam opowiadać o jakichś technicznych historiach. Ja apeluję, niech panowie prezydenci zaczną interesować się, jak wyglądają miejskie inwestycje, bo to już po prostu zaczyna być zwyczajnie śmieszne.
Jeszcze słówko o sesji. Mieliśmy wczoraj bardzo zabawną scenę. Przewodnicząca Kinga Bogusz, zgodnie z regulaminem zresztą, przywołując dwukrotnie do rzeczy pana przewodniczącego klubu radnych PiS, odebrała mu głos. Ten wówczas zdenerwowany zarzucił jej, że chyba zaczyna współpracować i przychodzi do Koalicji Europejskiej, więc zapytam, jest jakaś szersza współpraca z Koalicją Europejską?
Nie ma współpracy z Koalicją Europejską, różnimy się w wielu kwestiach. Tak jak mówię, no sesji nie oglądałem, nie widziałem, nie słuchałem, więc nie wiem, jaki był kontekst tego wszystkiego. Natomiast no jeżeli jest tak, jak pan mówi, no to widocznie emocje tam wzięły górę. Ja myślę, że zarówno pan przewodniczący Wójcik, jak i pani przewodnicząca Kinga Bogusz wyjaśnią sobie pewne sprawy i i na pewno nie ma tutaj jakiegoś takiego głębszego konfliktu. No tak jak mówię, nieraz emocje biorą górę, nie powinny. Mam nadzieję, że kolejne sesje będą przebiegały w zupełnie innej atmosferze.
Odnoszę wrażenie, że w najbliższa będzie dosyć gorąca, będzie też dyskusja o szpitalu i sytuacji w szpitalu w poniedziałek na normalnej sesji, więc pewnie też będzie gorąco. Przejdźmy do następnego tematu, Fundusz Dróg Samorządowych. Na ten fundusz bardzo mocno liczą władze Radomia.
No, mogą liczyć, tak jak każdy samorząd, każda gmina, każde miasto z wyłączeniem Warszawy, bo Warszawa jest jedynym miastem na terenie naszego województwa, które nie może korzystać z tego programu. Czekamy na wnioski. Jest ogłoszony nabór, są konkretne informacje zamieszczone w internecie. Czekamy na wnioski. Miasto jako gmina może złożyć 2 wnioski, ale jako powiat już 3, więc czekamy na dobrze formalnie złożone ze strony miasta Radomia wnioski. Będą podlegać one ocenie oczywiście formalnej, spełnienia tych wymogów ministerialnych dla dróg publicznych oraz później ocenie merytorycznej. Jest 5 kryteriów, które będziemy oceniać. No i w zależności od tego, jak taki wniosek będzie pod tymi kryteriami wyglądał, może liczyć na dofinansowanie. Zachęcam wszystkich do składania tych wniosków. Myślę, że będziemy już mieli taką wiedzę za jakieś, no może 2 miesiące, tak? Do 12 kwietnia zbieramy oferty z całego województwa, później mamy czas na ocenę formalną, merytoryczną, później ta lista trafia do premiera, premier ją akceptuje i następnie przechodzimy już do podpisywania umów. Więc oczywiście, jeżeli miasto Radom wykona te ruchy, o których mówię, złoży dobre, merytoryczne, formalne wnioski, to zapewne może liczyć na dofinansowanie, tym bardziej, że kwota rekordowa w tym roku, mamy do podziału blisko pół miliarda złotych, 500 milionów złotych dane do dyspozycji gmin, powiatów na remonty, budowę, przebudowę dróg samorządowych. Myślę, ważna pomoc. No ale to nie jest taka pomoc, że po prostu kto napisze, to dostanie. To muszą być wnioski, tak jak mówię, dobrze złożone merytorycznie i formalnie.
No właśnie i w jakiej wysokości? Bo ja odnoszę wrażenie, że miasto starało się skorelować Fundusz Dróg Samorządowych z radomskim programem drogowym.
No ale miasto oczywiście może sobie takie rzeczy korelować, natomiast wojewody nie interesuje radomski program samorządowy, jest to program pana prezydenta. My dofinansowujemy budowę dróg gminnych, powiatowych. Jeżeli miasto Radom złoży dobre wnioski formalne i merytoryczne na te drogi, które ma przygotowane, powiedzmy w ramach tego radomskiego programu drogowego, no to być może one dostaną dofinansowanie, ale to nie jest na zasadzie takiej, że miasto powie, dajcie nam pieniądze, a my sobie je będziemy tam dzielić na jakieś drogi, które tam mamy w planie. No tak to nie działa, to są dotacje z budżetu państwa, środki publiczne, musi to spełniać wszystko określone wymogi, więc czekamy, zobaczymy. No ta historia dotychczasowych wniosków pana prezydenta, no niestety nie nastraja mnie optymistycznie. Pamiętam jakiś czas temu ulica Wolność, ona nie spełniała wymogów formalnych dla dróg publicznych.
tych kategorii tej technicznej drogi. Ostatnio też chyba w zeszłym roku były składane przez miasto dwa wnioski. Jeden samo miasto wycofało, a drugi wniosek dotyczy już inwestycji zrealizowanej, więc nie mógł zostać dofinansowany, więc to pokazuje, jaka do tej pory była jakość wniosków składanych przez miasto do wojewody na drogi. Mam nadzieję, że to ulegnie poprawnie i to, co do nas wpłynie, jeżeli w ogóle wpłynie, będzie spełniało założenia naboru.
Mhm. No i na koniec o piątkę Kaczyńskiego chciałbym zapytać, tylko w trochę może niestandardowym kontekście. Wczoraj w jednym z wywiadów, zdaje się dla Polskiego Radia, rzeczniczka rządu pytana o ewentualne negocjacje z nauczycielami powiedziała, że nauczyciele dostali piątkę Kaczyńskiego. No to która z pozycji z piątki Kaczyńskiego najkorzystniejsza byłaby dla nauczycieli?
Panie redaktorze, ten nowe 5 propozycji jest skierowane do tak naprawdę do wszystkich Polaków, do nas wszystkich i zapewne pani rzecznik w tym kontekście się do tego odnosiła. Mamy tam takie rozwiązania jakby chociażby podatkowe, czyli to zwolnienie młodych ludzi do 26 roku życia z podatku PIT, tego 18%, podniesienie kwoty tych kosztów uzyskania przychodów, przynajmniej dwukrotne. To są i
I to jest coś, z czego tak naprawdę wszyscy korzystamy.
zmniejszenie też podatku z 18 do 17% PIT, tego pierwszego progu. No to jest oferta, która przecież jest skierowana do wszystkich, zarówno pracodawców, mówię o tych kosztach uzyskania przychodu, jak i pracowników, więc to są konkretne pieniądze, które zostaną w kieszeni każdego z nas, kto pracuje, kto jest pracodawcą, więc także i oczywiście nauczycieli. Ja też już o tym niejednokrotnie mówiłem. No, program 500+, to jest już na każde dziecko, bez kryterium dochodowego, no jest też elementem wsparcia polskich rodzin, też rodzin nauczycieli. No trudno nie przypuszczać, że nauczyciele, którzy mają, no oczywiście nie wszyscy, ale ci, którzy mają dziecko jedno, dwoje czy troje, no przecież też z tego skorzystają. To też są pieniądze, które trafiają do nauczycieli, więc w pewnym sensie te propozycje dla polskich rodzin, dla tak naprawdę nas wszystkich, które teraz promujemy, o których informujemy szeroko, są skierowane także do nauczycieli. Ja oczywiście nie twierdzę, że nauczyciele zarabiają wystarczająco, na pewno zarabiają nie takie pieniądze, jakie powinny, natomiast no nie jest nas stać od razu spełnić wszystkie oczekiwania i wszystkich grup społecznych, a te propozycje, które ZNP i pan Broniarz skierowali do rządu jako konieczne, to są po prostu pozycje zaporowe. Jeżeli mówimy o 1000 złotych dla tego początkującego nauczyciela i później to jeszcze rośnie, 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 ale no do jakich negocjacji?
Może po prostu wyjście do negocjacji.
No słyszymy, że albo będzie 1000 dla tego nauczyciela na początku swojej drogi, więc mówimy o zupełnie innych pieniądzach, czym bliżej dyplomowanego, tym większe.
Mhm.
Więc to są przynajmniej kilkanaście miliardów złotych w skali kraju tylko dla nauczycieli. No na tą chwilę nas nie stać, a podwyżki są, o tym też pani minister, pani kurator przecież mówiła W stosunku do marca ubiegłego roku, od września tego roku nauczyciel dyplomowany zarobi 500 zł więcej, więc trudno mówić, że tych podwyżek nie ma. No to napięcie i te takie emocje, które towarzyszą temu referendum, temu strajkowi, tej całej dyskusji, myślę, że są niepotrzebne, tym bardziej zadziwiające, że przecież Platforma Obywatelska za poprzedniej kadencji parlamentu zamroziła w ogóle płace nauczycieli.
Była, zdaje się, jedna podwyżka na samym początku.
Tak.
Tu musimy skończyć niestety, bo nasz czas minął.
No szkoda, bo jeszcze jest, myślę, wiele fajnych tematów, o których moglibyśmy porozmawiać.
<laughs> Dokładnie tak, dziękuję serdecznie. Moim Państwa gościem był dzisiaj Artur Standowicz, wicewojewoda mazowiecki.
Dziękuję. Dziękuję.
Łukasz Molenda, do zobaczenia i usłyszenia.